Prawdopodobnie znalazłem schron z II wojny światowej niedaleko wsi Parzychy. To jest dzisiaj część wsi Zbójna, niedaleko Nowogrodu. To jest prawdopodobnie to miejsce. O tak. Teraz tylko wystarczy się tam dostać. I w tym kierunku znajduje się Nowogród i po tamtej stronie Narwi są schrony polskie, później wchodzące w skład linii Mołotowa. Ale po tej stronie, od strony miejscowości Zbójna, ciągną się schrony niemieckie, zbudowane chyba już w roku 40. I to jest jeden z tych schronów. Ładny niemiecki schronik. Trafić tutaj jest ciężko. Jeśli ktoś nie powie wam mniej więcej, gdzie jesteście, to nie traficie tutaj. Nie ma szans. Tu widzimy strzelnicę.
O i dobrze. O, tu widzimy jeszcze po niemieckie napisy. Oczywiście nieodłącznym elementem schronów w Polsce są śmieci. I tu jest po niemiecki napis. Tu widzimy wyjście ewakuacyjne. O, ciekawe. I ogólnie jest to takie pomieszczenie. Być może stały tutaj kiedyś łóżka i żołnierze mogli tutaj po prostu przebywać poza służbą. Prawdopodobnie w tych schronach znajdowała się boazeria. To nie wyglądało tak surowo. Tu po prostu były drewniane, można powiedzieć, płytki. No boazeria po prostu. I taki już skorodowany sufit. A tu być może stały lampki karbidowe, żeby po prostu oświetlały to pomieszczenie. Bo nie jest to schron, tak żeby powiedzieć potocznie, do strzelania z niego. Nie ma strzelnic, to jest po prostu schron, aby się w nim ukryć, przebywać przez jakiś czas. I tu jest to wejście ewakuacyjne i oczywiście śmieci.
I tutaj znajduje się wieś Gawrychy i schron jest mniej więcej tutaj na górce przy tej linii wysokiego napięcia.